Cześć ludzie, z tej strony Esu, witam was serdecznie w kolejnym, drugim w tym momencie poradniku do Tibi, w Tibioradniku od ESA na kanale EsoGranie. Dziękuję za odzew pod poprzednim, słuchajcie, poradnikiem. I teraz ten poradnik będzie dotyczył account management, czyli naszego konta, tego, co możemy zrobić po zalogowaniu się na oficjalnej stronie tibia.com, po wejściu na My Account, wpisaniu naszego account name i email address. Po wejściu na nasze konto wygląda to w ten sposób, słuchajcie. Wygląda to w ten sposób. Oj, sorki. Że jesteśmy na koncie, tutaj mamy napisane, czy mamy paca, czyli czy mamy premium. Możemy się wylogować i mamy też vouchery, które szybciutko zaraz omówię. Vouchery, słuchajcie, to są takie, myślę, że to są takie prezenty, można powiedzieć, często od Cipsoftu, czyli od ludzi, którzy zrobili tą grę, w postaci, ja wam to pokażę, słuchajcie, nie będę tego aktywował, ale to wygląda tak. Double Experience and Skill Voucher. 11 maja dostałem coś takiego. Głównie jest to taka zapomoga dla skrzywdzonych graczy. Na przykład jeśli były jakieś lagi na serwerze, jeśli były kicki, jeśli były jakieś problemy, jeśli były problemy z logowaniem się, to firma, która tworzy Tibię, daje taką zapomogę, taki prezent dla graczy, którzy chcieli sobie pograć, a nie mogli na przykład. I to się po prostu nazywa voucher. Oni to dają, można to sobie aktywować. Dają to dość rzadko, aczkolwiek ostatnio było dużo problemów. Czasami jest to na 3 dni, czasami na 7. Ja w tym momencie dostałem na 7, wszyscy chyba dostali na 7 ostatnio. Można go aktywować właśnie po wejściu na ten voucher i na Activate Voucher. I po aktywowaniu przez 7 dni mamy Double Experience, czyli dwa razy szybciej nam level leci, plus dwa razy szybciej skille, które skille też omówię w osobnym poradniku, co to są skille i dlaczego są takie ważne w Tibi. Także te vouchery albo będą dostępne, albo nie będą. Obserwujcie po prostu swoje konto. Postacie omówiłem, Migration Tool nie będę omawiał, ponieważ się na tym dobrze nie znam, nigdy tego nie używałem, ale ogólnie chodzi o to, żeby zapisać na serwer wszystkie swoje dane z Tibi, VIP listę, czyli listę waszych przyjaciół, którzy grają w Tibie i tak dalej, i tak dalej. I wtedy na każdym komputerze, nawet w kafejce, nawet u kolegi można tą listę uploadować z powrotem na ten komputer, znaczy na ten nowy komputer i mieć na przykład mapę, chociaż nie wiem, czy z mapą odkrytą tak jest, ale na pewno można w ten sposób sobie pomóc, jeśli gracie na jakichś innych komputerach niż tylko swój w Tibie. Po wejściu w Manage Account wchodzimy w takie szczegóły konta, które też są naprawdę bardzo ważne. Tutaj mamy dwie tabliczki show, ja wam nie będę pokazywał, ponieważ nie chcę, żebyście widzieli adres i mój account name.
Oczywiście możemy zmienić hasło, możemy zmienić e-mail. Zmiana e-maila trwa chyba cały miesiąc, więc to trwa dość długo. Zmiana hasła jest dość szybka z tego, co pamiętam, tylko trzeba znać oczywiście stare hasło, żeby to nie było tak, że po prostu haker wchodzi i szybko wam zmienia hasło. Zmiana nazwy konta jest płatna. Nazwa konta to jest to. Jeśli na przykład wpiszecie siusiek 123 i po miesiącu wam się odechce mieć siuśka 123 i wpisywać go za każdym razem w Tibie i zechcecie mieć na przykład cipka 321, no to wtedy klikacie Rename Account, bulicie kasę dla Tibi, dla Cipsoftu i możecie zmienić to na cipka 321. Terminate Account jest to, z tego co pamiętam, chyba usunięcie konta albo jakieś zawieszenie. Raczej nie używajcie tego, jeśli nie chcecie skończyć gry bardzo szybko. Tutaj nam, słuchajcie, moi drodzy, Tibia oferuje oczywiście pay to win. <laughs> Sklepik. Tego kiedyś na Tibi nie było, nie było to tak rozrośnięte. Już przez konto możemy kupić w zasadzie wszystko, słuchajcie. Przez konto możemy kupić wszystko, możemy kupić Premium Time, czyli pad scrolla lub paca po prostu, czyli konto premium. Tutaj jest akurat, z tego co widzę, Premium Time, czyli to jest prawdopodobnie jakiś kod. Premium Scroll to jest przedmiot, który aktywuje się w dowolnym momencie na swoim koncie w grze. To jest taki scroll, czyli taki dokument. I on dodaje na przykład 30 dni paca. Extra Service, czyli to już Wam pokażę. To jest coś, co niewiele osób używa, raczej osoby wkręcone mocno w Tibie używają czegoś takiego, słuchajcie. Tutaj akurat jest Polska, więc teraz nam przelicza na złotówki. Mamy oczywiście tysiące metod płatności, nawet ja niektórych nie znam, ale na pewno da się, na pewno będziecie mieli coś, czym da się zapłacić Cipsoftowi za ofertę po prostu. Także zaczynamy od nowa, jedziemy od początku. Od Premium Time, szybkie omówienie, słuchajcie. Na 30 dni pac, na 90 dni, na 180, na 360, oczywiście im więcej, tym więcej się oszczędza procent, tym jest taniej. Ale nie znam jeszcze osoby, która na przykład by kupiła na paca na rok, ponieważ to są już 300. Premium Scrollsy, tak jak mówiłem, przedmioty w grze do aktywowania w dowolnym momencie. Można kupić 1, 3, 6, 9, 12. 12 no to jest rok praktycznie, plus jeszcze 3 scrolle dają nam za darmo, kosztuje to 443. Plus można te rzeczy sprzedawać, jest to oczywiście nielegalne z regulaminem Tibi, ponieważ nie można je sprzedawać ich rzeczy, ale ludzie znajdują luki prawne i na Allegro sprzedają zarówno postacie, jak i pace, jak i scrolle, jak i serwisy, extra services, do których teraz przejdziemy. Czyli takie rzeczy jak na przykład transferowanie postaci na inny świat, który kosztuje stówę, bardzo szybkie transferowanie postaci na inny świat, który kosztuje dokładnie dwa razy drożej i jest bardzo szybkie, ponieważ tutaj trwa to dość długo, tutaj trwa to bardzo szybko. Zmiana nazwy postaci, czyli jeśli nazwiecie swoją postać brzydko jakoś i wam się znudzi na przykład, no to za 37 zł możecie zmienić imię.
Można zmienić płeć za 16 zł, to jest najtańsze. Na przykład jeśli, nie wiem, gracie z dziewczyną w Tibie i wasza dziewczyna na przykład wybrała sobie faceta, i więc gracie dwoma facetami, ale chcecie wziąć ślub w Tibi, bo się da, no to wasza dziewczyna chce zmienić płeć jednak na kobietę, no to płaci 16 zł i jest kobietą, możecie wziąć wtedy ślub. Nazwa account name change 25 zł, tak jak mówiłem, to jest to konto, to jest ta nazwa tego konta. I recovery key, rzecz bardzo ważna i tak naprawdę tania, no bo 20 zł. Recovery key to jest rzecz bardzo ważna w Tibi i jeśli nie macie, to drżyjcie, słuchajcie, ponieważ jest to specjalny klucz, który jest dostępny dla każdego, kto sobie zarejestruje konto i sobie wyrobi tego klucza. To jest darmowe za pierwszym razem. Ta cena dotyczy wyrabiania za drugim, za trzecim i tak dalej, i tak dalej, jeśli zgubicie na przykład. To jest klucz, który pozwoli wam odzyskać postać, nawet jeśli ktoś wam zmieni hasło, jeśli ktoś wam zmieni maila, jeśli ktoś wam wejdzie na maila i tak dalej, i tak dalej. Jeśli już będziecie mieli praktycznie stracone konto i spisane na straty i wszystkie miesiące gry, jeśli kupicie wtedy Recovery Key'a, to można jeszcze to konto uratować, kosztuje to 20 zł, a za pierwszym razem jest darmowe. Także ja tego tutaj akurat nie mam, ja mam już wyrobionego, ale wy gdzieś tutaj będziecie mieli guzik, że wyrób recovery key, później się klika tak, tak, dalej, dalej, dalej i ten recovery key sobie zapisujcie nie na komputerze, tylko gdzieś na kartce, schowajcie tą kartkę głęboko, ale nie na tyle głęboko, żeby jej potem nie znaleźć, ponieważ to się może przydać i spiszcie to dobrze, nie pomylcie ani jednej literki, to będzie naprawdę dla was przydatne później. Także słuchajcie, co tutaj jeszcze mamy? O, dokładnie. Wracając jeszcze do tych serwisów, które można tutaj kupić. Dodali, nawet widzicie, tutaj jest napisane new, więc tego kiedyś faktycznie nie było. To jest już od paru miesięcy. Myślę, że jeszcze z 2 lata temu nie było tych opcji. Mounts, są to, słuchajcie, mounty, czyli wierzchowce, czyli to są wierzchowce. Wierzchowców w grze jest mnóstwo, są questy na wierzchowce, niektóre są łatwe, niektóre są trudne, niektóre wierzchowce wymagają kupienia bardzo drogich przedmiotów, niektóre wymagają kupienia tanich przedmiotów. Tutaj akurat na stronie są to wierzchowce, które nie są dostępne w grze, dlatego tyle kosztują, dlatego są tak no, nietypowe w grze. Tak naprawdę rzadko się spotyka osobę, która faktycznie kupuje jakiegoś takiego mounta za 125 zł, czy za 80, czy za 60. Ponieważ ludzie po prostu szkoda im kasy i zwykle duże, wysokie levele, które już nie mają co robić po prostu z kasą, to sobie kupują jakiegoś takiego, słuchajcie, zajebistego mounta i potem szpanują. Ogólnie mounty są identyczne, jeśli chodzi o techniczne sprawy w Tibi, niezależnie czy kupione tutaj na tym sklepie, czy kupione na Tibi, przepraszam, czy zrobione na Tibi.
Każdy mount dodaje plus 10% szybkości ruchu waszej postaci, więc tak naprawdę różnią się tylko i wyłącznie wyglądem. Dlatego na szczęście nie jest to opcja pay to win, nie jest to tak, że jeśli kupicie najdroższy, to jesteście szybsi lub jesteście lepsi lub więcej zadajecie obrażeń, albo więcej jesteście w stanie otrzymać obrażeń. Wszystkie są identyczne, chodzi tylko o wygląd i szpan tak naprawdę w tym momencie. Szpan za 125 zł lub za 60, albo za 0 zł, jeśli uda wam się w Tibi zrobić własnego mounta. O mountach będą inne poradniki, słuchajcie. Przechodzę do outfitów. Outfity też tak samo jak mounty, tym razem są to stroje i tym razem na tej stronie są to stroje, które są niedostępne w grze, nie są do zrobienia w grze, te wszystkie. Są dwie postacie, ponieważ zwykle po lewej jest to postać męska, po prawej jest to postać damska, czyli female. Można zobaczyć, jak wygląda różnica między mężczyzną a kobietą w Tibi. Także też ceny lawirują od 79 zł do 124 za najdroższy. I też praktycznie jest to widywane tylko u wysokich leveli w Tibi, którzy po prostu już tak są wkręceni w grę, że sobie kupują takiego za 125 outfita, potem za 125 mounta i za pół tysiąca złotych wyglądają zajebiście. I tak jak mówię, outfity dokładnie tak jak mounty nie dają wam nic oprócz szpanu, oprócz fajnego wyglądu w grze. I także w Tibi można zrobić masę, masę, masę outfitów, za które nie trzeba płacić żywą gotówką, które nie dają tak naprawdę nic oprócz wyglądu. Także, czyli po prostu skórki, no, skórki na postacie tak jak w LoLu. Płatność też taka sama. Można to kupić przez stronę. Z tego co wiem, te postaci i monty można kupić tylko i wyłącznie przez Tibia.com. Nie widziałem jeszcze na Allegro, żeby ktoś to sprzedawał jakoś taniej. I w zasadzie to jest wszystko, jeśli chodzi o konto, słuchajcie. Z tego co wiem, to jest wszystko. I jeszcze szybciutko omówię, słuchajcie, co na stronie możemy, z czego możemy ze strony korzystać tak naprawdę, jeśli już jesteśmy na Tibi.com. Możemy sobie poczytać newsy, co nie wszyscy robią. Możemy sobie poczytać o Tibi, obejrzeć screenshoty i o premium wam opowiem, słuchajcie, bo premium to jest długa gadka. To będzie osobny poradnik o tym, czy warto kupić premium, na ile kupić, skąd kupić, skąd można kupić, skąd ja polecam kupić, skąd ja kupuję i tak dalej, i tak dalej. Także możecie to sami poczytać, a możecie poczekać na poradnik. Dalej, no tutaj są guidy, to jest wszystko po angielsku, jest mnóstwo, słuchajcie, poradników w Google'ach o Tibi po polsku, więc jeśli chcecie po polsku trochę łatwiej mieć jednak, co polecam, to jednak nie czytajcie tych poradników po angielsku. Ja w zasadzie z tej strony używam tylko i wyłącznie community, zakładki, jeśli już tu wchodzę, w ogóle nie wchodzę na te forum, account support i tak dalej, i tak dalej. I z zakładki community polecam wam, słuchajcie, tylko i wyłącznie używać houses, guilds i w zasadzie nic więcej oprócz tego nie używam. Dlaczego houses i guilds? Słuchajcie, temat na osobny poradnik na kolejne 10 czy 15 minut gadania. Także Podsumowując, ze strony używam i polecam używać tylko i tego, i tego. Oczywiście możecie czytać, ile chcecie, tutaj jest tego mnóstwo, mnóstwo danych. Te akurat Houses i Guilds to są strony, gdzie się licytuje i kupuje domki, a Guilds, gildie, czyli tak naprawdę całe, można powiedzieć, zamki, gdzie jest mnóstwo łóżek, mnóstwo osób może się zmieścić i tak dalej, i tak dalej. O gildiach i o domkach będzie też osobny poradnik. Także słuchajcie, dziękuję Wam za oglądanie. To jest wszystko, jeśli chodzi o My Account. Takie strony, słuchajcie, jak tibia.pl nie pozwalają Wam uzyskać dostępu do konta. Dostęp do konta dostajecie tylko i wyłącznie na tibia.com. Tibia.pl i Tibia Wiki. To jest Tibia Wiki, zaraz się, słuchajcie, Wam ładuje, czekajcie, bo wolno mi net działa. Tibia.pl i Tibia Wiki są to strony typowo informacyjne. Tutaj o, na przykład jak widzicie, można na tibia.pl kupić też transfery, zmianę nazwy postaci, transfery, pace na 30, na 90 dni, klucze i tak dalej, i tak dalej. Wybrać oczywiście przelew bankowy lub jakoś inną formę płatności. No i tutaj mamy mnóstwo, mnóstwo poradników, mnóstwo rzeczy, jak magia, broń, uzbrojenie. To jest świetna strona, ona jest genialna. Uwielbiam tibia.pl i uwielbiam też Tibia Wiki nawet bardziej, czyli po prostu Wikipedia tibijska do poczytania dla każdego, szczególnie dla nowych graczy, ponieważ nowi gracze mogą być zagubieni, ponieważ świat Tibi jest ogromny, gra jest mega rozbudowana, jest mega dużo rzeczy, questów, przedmiotów, czarów, profesji, poradników i tak dalej, i tak dalej, miast, map i tak dalej. Wszystko macie na Tibia Wiki i wszystko macie na tibia.pl, a tibia.com zwykle służy do kupowania domków lub do dostępu do waszego konta. Tyle. Dziękuję Wam za oglądanie, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco i żeby nie ominąć żadnego poradnika ani materiałów z Tibi. Zapraszam Was i na live'y, i do kolejnych serii, moi drodzy. Trzymajcie się i do zobaczenia już w kolejnych filmach na kanale EsoGranie. Zapraszam do subowania i do kciukowania filmu, jeśli Wam się podobało, a także do dyskusji pod filmem i do pisania pod filmem w sekcji komentarzy poniżej. Trzymajcie się, moi drodzy, do zobaczenia w Tibi i miłej gry życzę Wam oczywiście. Trzymajcie się, do zobaczenia, pozdrawiam i papa. Hej!